Merry Christmas!
W niedzielę poprzedzającą święta Bożego Narodzenia płocczanie spotkali się na tradycyjnej Wigilii przed ratuszem. Życzenia wszystkim zebranym złożyli prezydent Płocka Andrzej Nowakowski, a także biskup płocki Piotr Libera oraz biskup naczelny Kościoła Starokatolickiego Mariawitów Maria Karol Babik. Na ręce prezydenta harcerze z hufca ZHP przekazali całej społeczności Płocka betlejemskie światło pokoju, symbolizujące nadzieję na lepsze jutro. Po części oficjalnej przyszła pora na świąteczny posiłek. Tradycyjne wigilijne potrawy zafundowało miasto, natomiast mariawici częstowali zebranych ciastami. Wyjątkowy nastrój tworzyły płynące ze sceny kolędy w wykonaniu młodzieżowego chóru Kościoła Starokatolickiego Mariawitów oraz Mai Jeżewskiej, wokalistki z Płockiego Ośrodka Kultury i Sztuki. Tuż przed Wigilią w domu Darmstadt odbył się wernisaż wystawy pocztówek świątecznych ze zbiorów Mariana Sołobodowskiego. Ekspozycję zatytułowaną Pokłon Trzech Króli będzie można oglądać do 16 stycznia.
Szanowni Państwo, przed nami najpiękniejszy czas w roku. Życzę, abyśmy spędzili go na serdecznych spotkaniach i rozmowach z bliskimi, życzliwymi nam ludźmi. Znajdźmy chwilę na odpoczynek i wytchnienie od codziennych spraw. Niech w te grudniowe dni otoczy nas ciepło i miłość, małe i wielkie cuda. Życzę Państwu zdrowych, pogodnych i pełnych nadziei świąt Bożego Narodzenia.
Christmas is coming, the snowflakes will be falling. It's the most wonderful time of year. So hang up your stockings, put the tinsel on the tree, because Christmas is coming, my dear. It's the only time of year the reindeer fly. You can see them on their sleigh ride across the sky. Gather all your family round, or go out and paint the town. It's the only time of year the whole wide world turns upside down. So baby, light a fire and we'll toast the night away, because Christmas is coming our way.